Siemanko, witajcie moi drodzy w kolejnym vlogmasie. Zobaczcie, już tutaj wszystko naprawione, spokojnie. Słupki na miejscu. Pakuś żyje. Widzę, że Simonka zabrała sobie Ontario, a Kamadę postanowiła zostawić. No cześć, słonko! No już idę po ciebie. Nie wiem, czy jest prąd właśnie. Jest prąd, koniu? Jest prąd, czy nie? No cześć! <laughs> Jak idzie. W ogóle, no cześć, słonko! No cześć! Zobaczcie, Pakuś zdrowa. Pokaż nogi, nic się nie stało ci. Nie. Bynajmniej nie widzę. Super koń. Dobrze. Co? Co, słonko? Co się stało? Idziemy?
Pisałam na Messengerze.
A co zrobiła?
No, za pastwiskiem była, tam trawę jadła i się pytałam, czy ty ją wypuściłaś, czy, czy ona robiła hopsa hopsa i się tam znalazła.
Co?
No ja przychodzę, patrzę.
Co? A Ontario gdzie był?
Ontario tam w środku, ona sobie tam chodziła po tym.
<laughs> Co?
I dlatego jej nie złapałam, bo potem zrobiła dzidę tu i wbiegła z powrotem na pastwisko i już nie chciała przybiec do mnie. I po prostu biegała.
Co?
No tam sobie łaziła i trawę jadła.
Czy ty... Co?
On tam.
Koniu, super. Czy ty przeskoczyłaś to?
No chyba tak.
Czy ci się nudziło? Ja nie wierzę. A tu pro... to chyba pod prądem nie ma, czy jest?
No teraz włączyłam.
A, super. To fajnie, to był prąd, koń przeskoczył. Ja nie wierzę, to tam musimy zabarykadować jeszcze wyżej. A ja idę i mówię, no Simonka fajnie, Ontario wzięła, a Kamadę zostawiła. I idę, no fajnie, ty.
Bo Hakamada mi zrobiła dzidę stamtąd tu, tutaj zrobiła takiego ostrego drifta, ja do niej prrrr, nie?
Nie no.
Poleciała tu na dół, tu zresztą widać jej drifty. Po czym się wróciła, wbiegła mi na pastwisko i sobie po pastwisku biegała, nie? A ja takie, Hakuś, chodź tutaj, nie?
<laughs> Ja nie mogę.
Ona sobie biega, ona sobie bryka. Ja specjalnie zdążyłam do wyjścia, podchodzę do niej, ona nie, ona tam na dół, to ja ją wołam.
Ja cię.
A nagle słyszę, że ty idziesz, to mówię, to teraz już nie przyjdzie do mnie.
A to ona już... <laughs> To ona już sobie spacer zrobiła. To koniu nie idziemy na spacer. <laughs> O, nie mogę.
No i ona tutaj tak latała, jak nienormalna. I bryka, i lata, ja do niej, Hakuś, chodź. Chodź, bo ja nigdy w życiu nie sprowadzę.
O ja cię.
Nie. No, dostałam takie bardzo fajne wiadomości, milutkie.
Bez sensu.
I dlatego stwierdziłam, że no dobra, będę miła i te dwie osoby pozdrowię, bo bardzo ładne wiadomości dostałam.
Dobrze. No to pozdrawiam.
To tak, chciałabym pozdrowić uno momento. Muszę znaleźć na Instagramie, bo moja słaba, słaba pamięć bardzo. E, więc pozdrawiam. Akuś, ty pozdrawiasz? E, pozdrawiam fanka...
<laughs>
O, poczekaj, wejdę w ten profil, bo to coś ten. Fanka koni Paint Ranch.
Mhm.
Und, e, uno momento. Po, y, Und pozdrawiam Agusi Amazing. Znaczy tak zostało napisane w nawiasie.
Agusi, aha.
Agusi Amazing. Nie Agusia, tylko Agusi.
Hakusia, no.
Pozdrowienia dla Agusi. Agusi Amazing.
Dobra.
So yep, pozdrawiam te dwie osoby bardzo serdecznie i tak. I dziękuję za uwagę. <laughs>
Zobaczymy, bo jej kopyta troszkę strugnęłam, żeby wyrównać wszystko ładnie. Zobaczymy. Ale chodzi ładnie. O. A my idziemy sobie troszkę w dół, ponieważ tam byliśmy, tam byliśmy, a wam w sumie nie pokazałam na odcinku, jak idziemy przez główną ulicę i w tamte strony. Także zostańcie i zobaczcie, co jest w tamtej, w tamtej części. To jest już trochę dalsza część, trochę daleko. Daleko, daleko. Tak, wiem, Ontario. No, Hakuś już zapoznana ogólnie z pieskami. Powiem wam szczerze, jak ją czyściłam, to ona w ogóle nie jadła siana, bo ona przeskoczyła właśnie ogrodzenie i nie wiem ile czasu, ale myślę, że długo tam była, bo w ogóle nie chce jeść, to znaczy, że się najadła. Znaczy najadła, no. Chyba nie ma takiego czegoś, że się naje, ale no widzicie. Zjadła trawy, już nie chce jeść. Także idziemy teraz na spacer, będzie fajnie. O, tutaj te pieski szczekają. To nagram. Yy, Hakuś versus ciągnik. Zobaczycie, co, jak Hakuś zareaguje na ciągnik przejeżdżający obok niej na drodze. Na razie jest rozluźniona, jak widać, idzie sobie ładnie. A z tyłu jedzie ciągnik. No już podniosła uszy. Słucha. Ładnie. Tadam. Jak widzicie, koń wsi. A ty już pojadłaś, chodź. No super, chodź. Antek nie idzie. No. Antek musiał zostać, bo ma nóżkę chorą. No. Dasz radę, co? Dawno nie byliśmy na spacerku. Miałeś kwarantannę. No. Dalej, Pakuś. Good. Dalej, Pakuś. Dawaj kusem.
Super. Pakuś jest duża. <laughs> Co nie, Pakuś? A tam budują w ogóle S trójkę, masakra. Ja naprawdę, ja, ja jestem załamana. Tam były takie piękne tereny, tak super na galopy czy coś. A teraz będzie jedno, jedna wielka autostrada. Jeszcze będzie głośno. Tragicznie. Co je, koniu? No. Szybka przerwa na trawkę. Tutaj możecie zobaczyć, jakie widoki są. Słabe. Szczególnie tam, masakra. Tam były kiedyś przepiękne widoki. Ja jestem, nie no, ja po prostu ja będę płakać. Jak oni nie zrobią wiaduktu takiego, że u góry będzie szła droga, pod spodem będzie przejazd, to ja się załamię. Naprawdę. Możecie ocenić, gdzie, gdzie byście chcieli następnym razem iść na spacer. E, zrobię wam taki jeden. E, o, zrobię tak. Jeden, dwa i trzy. Jeden, dwa, trzy numery i wybieracie, w którą stronę będziemy szli. Oczywiście stamtąd, bo tam jest nasza stajnia, więc stamtąd e, będziemy szły, ale w którą stronę? W tamtą, w tamtą czy w tamtą? To wy wybieracie i, i, i dajcie znać. Dochodzimy teraz do głównej drogi na Czechy. Powiem to tak ogólnie, że ta dro- tą drogą można dojechać do Czech. Szybkiego ruchu, tak zwana. E, tutaj ciężarówki niestety jeżdżą, bo zobaczcie, S trójka tam masakra, nie? Ja nawet nie chcę na to patrzeć. To jest tak jakby też fajne odczulanie koni na różne takie auta, ciężarówki. Jak idziecie na jakąś drogę, w sensie nie stoicie na niej, ale idziecie obok. Jest trawa, pozwalacie koniu jeść i koń kojarzy te wszystkie auta, samochody z jako y, z czymś dobrym, że to nie jest niebezpieczne. A Kamada już ma to opanowane, bo przez dwa lata ciągle chodzę z nią na spacery. O, tu ciężarówka, uwaga. O. Kiedyś jak taki tir przejechał, znaczy ciężarówka, to Kamada w ogóle była gdzieś na końcu y, łąki. Teraz y, wszyscy mają y, taką jakby atrakcję przejeżdżając tędy i można zauważyć, kto zwalnia, a kto nie zwalnia. To jest dobre.
Patrzcie, jak to tandetnie wygląda. Tragicznie. Ta jest trójka. I ona jest jeszcze aż tak tutaj blisko. Nie. E, Tutaj komuś się chyba nudziło i tak jakby drogę zrobili, która się kończy tam. Jeszcze w ogóle tu jakiś... Tu jest jakiś w ogóle, nie wiem, to jakiś przystanek, coś chyba mi się nudziło. Eee, fajnie. To można dać do absurd drogowych, jak ktoś ogląda T V N Turbo. <laughs> To zapraszam tutaj, nie? Co, co tu się zadziało, nie mam pojęcia. Idziemy sobie może wzdłuż tego, bo ja tam jeszcze nigdy nie byłam z Hakamadą. Yy, myślę, że czas najwyższy. Mam okazję, chodź. Mam okazję przetestowania nowej trasy. Ja tak bardzo, bardzo lubię chodzić na spacery, yy, że ja, ja, ja chyba będę tylko w teren jeździć na Hakamadzie, coś tak czuję. Nie no, oczywiście zajeżdżać, w sensie dla te sygnały ją będę uczyć reagować na ujeżdżalni naszej. A tak to, jak już będzie czaić, no to w teren. Ona jest przyzwyczajona ze mną do terenu. Ja wiem, jak ona się zachowuje w terenie, czego się boi, czego nie. Yy, bo cały czas chodzę z nią na spacery praktycznie. Kubka. O, ludzie będą podziwiać, jak będziesz kupę robić. Eh. Trafił. Jakby wejść w ten las. Kurczę, ja muszę znaleźć drogę. Jakbym weszła gdzieś w ten las tam, to można iść tym lasem z powrotem do naszej stajni. Nie głupi pomysł. Aby nagrać, już mam pomysł. Tu kamerzysta jedzie na moto, a ja tutaj galopuję na Hakamadzie. Patrzcie. Ale by to kozak wyglądało. Ale sztos. Kurczę, muszę mu to wysłać. Zobaczcie, tutaj mamy jakąś drogę. E, czyli fajnie tu. Można... E, super. Kurczę, muszę powiedzieć Simonce, że mam nowe tereny. Tu można iść, zobaczcie. I to wcale nie przez główną drogę. O, a tutaj mają pastuch rozwalony, bo chyba tutaj krowy ktoś ma. Stwierdziłam, że tu jest fajne ćwiczenie dla Hakamady. Patrzcie, jak tu jest stromo. To będzie dla nas wyzwanie, dla nas oboje. Chodź. Dawaj. Dasz radę, no. Ciężarówki jeszcze jadą. Oho, ho. Uwaga, Pakuś, nie na mnie, obok. Dobry koń. Nie skacz. Tak jest. Ale odważny koń, masakra. Super! Patrzcie to.
O! Spoko. Wow, jestem w szoku. Widzieliście, zrobiła takie css, to było słychać. I Hakuś się wzdrygła, ale nie wleciała we mnie. Wow, szacun koniu. Chodź tędy. Tutaj, o ja musiałam się wywalić. Leć, Staszejek, leć! No to dobranoc, koniu, śpimy w takim razie. E, bardzo fajnie. <laughs> A skorzystała. Czyli śpimy, Pakuś, co? O ja cię. Pewnie sobie pomyśleli teraz, wariatka. Wariatka jakaś z koniem idzie, co? No, pewnie też tak byś sądziła. Tutaj mamy taki rów. Bardzo fajny. O, tutaj wataha ciężarówek pojechała. Pakuś zapatrzona. Coś się dzieje. No super koń. Chodź na ten rów tutaj. O ile to można tak nazwać, bym nazwała to pagórkiem w sumie. Dawaj, chodź. <laughs> Super! Uhuhu. Szalony koń! Super. Nie wiem, czy jest sens dalej tam iść, ale chyba myślę, że wtrafiłam na dobrą drogę. Tam by pięknie było widać teraz Śnieżkę. No ale cóż, niestety mgła yy, i głupie ciężarówki rozwaliły tą naturę, ten widok piękny. Jedynie drzewo pięknie stoi na środku. <laughs> To możecie podziwiać. Bo albo tutaj z tyłu ten las i Hakamadę. Ty, mam baryłko. Ktoś się mnie spytał kiedyś, czy nie jest zimno mojemu koniu. Patrzcie, jaką ona ma sierść grubą. Nie ma opcji, żeby było jej zimno. Nadepnęła. No ja nie wierzę. No ja tu prałam w Perwollu. Idę płakać. Prałam w Perwollu, koń mi zniszczył. Wiecie co? Palicho, idziemy dalej, bo, bo jak nie Wewi, to kto? Wiadomo, nie? Chodź, Fakuś. Chodź, idziemy dalej. Tutaj rolnik nie okrzyczy chyba. O, policja jedzie nawet. O, leć, ta się nie kleć. Kurde, dobrze mnie nie zatrzymali za znęcanie się za zwierzęciami. Nie no, żartuję.
Śmieję się tylko. Dobra, chodź, chodź, idziemy. Dawaj, pakuś. Generalnie, no to tu jest odgrodzone, to ja mam rozumieć, że tutaj ciągnik już tutaj nie jeździ, tak? No nie wiem, bez sensu tutaj dalej. O, trzeba zasłonić, bo tutaj coś pisze. Nie, no ja naprawdę, tutaj przyjdziemy i w tym samym momencie puszczę wam film. Teraz, jak wygląda za mgłą versus jak będziemy szli i będzie tutaj słońce. Zobaczcie ogromną różnicę, bo tam z tyłu są wielkie góry, śnieżkę widać. Przepięknie jest. A że tutaj będzie ładny widok, jednak się myliłam, bo to wszystko zepsuli. Także przepraszam was bardzo, tam możecie dojechać do Czech, jeszcze większe góry. My teraz y, idziemy, spróbujemy się przedostać do lasu. Chodź. Oczywiście koń terenowy. O, nie, nie, tu jakieś krzaki. To czekaj. Chodź tędy. Idziesz? Bo tutaj kłujące to. Lepiej, żeby mnie pokuło niż ciebie. Okej. Bryczesy całe. No zobaczcie, bryczesy z Equesta, polecam. Dzika róża, nie masz śladu. Okej. Chodźmy, koniu. Przeszłyśmy już kawał drogi. Nie, że trawka. Dobra. Ja coś wykombinuję. O masakra, ja się tak srałam jechać za taką ciężarówką, która ma drewno, bo mi się wydaje, że on zahamuje czy coś i te drewno leci, bo one nie jest zabezpieczone. Te u góry. I ja zawsze się bałam, nie? O ja cię. Nie polecam. O no, co, co. Dobra, ja się z wami, kochani, pożegnam. Będę wracać tą drogą i na pewno przez las. Bo ja, ja mam taką teorię, że, że nie wracam tą samą drogą nigdy. Zawsze wynajduję inną, żeby nie było nudno. Jak się zgubię, to jeszcze zacznę nagrywać po drodze. Jak się nie zgubię, no to znaczy, że, że doszłam, doszłyśmy szczęśliwie. Oczekujcie następnego vlogmasa. <laughs> Więc co, no, trzymajcie się, yy, pondro.